No to
I wie pan,
ale zaraz to może wziąłby to już to wszystko tu od pani dyrektor i sam zacznę.
No oczywiście, że weźmie.
No.
Antoni!
To ugotują te kwiaty.
Ruszaj się. Niech Antoni odbierze tu od jaśnie pani.
To ja mam zajęte przednie ręce.
No zobacz, teraz nie ma.
Trzymaj, Marian.
Słuchajcie, no Co to za służba, która ma ręce zajęte?
To ja odbiorę to.
No ja nie rozumiem zupełnie.
No jak?
Ja wezmę tę książkę, dołożę tu.
Co tu już
Żeby mi... Nie, no żeby mi się... Ja...
Ale to chyba już na WTG robiłeś, nie? Na spotkaniu.
Wiesz co, przesadziłeś. Nie zasługujesz na to.
A ja będę kręcił dalej.
Dobrze. Tylko trzymać.
Tak, muszę, ale...
Przewróć tak i teraz zobacz, to sobie wytnij się tam. O. To żeby ręka ci nie... I powoli. Tu już wszystko już leci teraz, już leci.
Dobrze.
Nie? O. Tu masz Marianę na zrób kolendę, no. Panie Marianie.
Słucham?
No, tu masz.
A będziemy razem?
Zapłaciłeś.
Znowuż?
Znowu razem właśnie. Widać nas? Widać trochę tam widać.
To ja i Heluś.
To ja, to Marian i to ja. Sąsiedzi z ulicy.
Heliodor Wojciech.
Przez ulicę.
Taki ruch.
Dobra, jest. Smacznego.
Bo ja tam się pytałem, czy ktoś miał materiał z tego drugiego.
No właśnie napisałeś kiedyś Holender.
No i chodzi,
ale ja tam za to
tam, ja sobie tam robiłem taki film i brakowało, nie? Jakby można było, to byśmy to można na płytce. Bo to przerobić na pewno idzie, ale ja mam w standardzie.
I Markowscy byli tymi pierwszymi fundatorami tej potęgi klasztoru karmelitów. Karmelici przybyli z Bydgoszczy, jak ojciec mówił, i początkowo był tu klasztor filialny, dopiero później usamodzielnił się, ale to po fundacji Opalińskich, Trucińskich i Wejherów. Tu jest taka miejscowość niedaleko Tuczno, cukrownia tam się znajdowała, ale to nie z tą miejscowością należy też.
Nie kiedyś był wikary.
Kuchta był wikarem w Pszczewie.
Tak?
I tam dalej siostra, najmłodszy syn. I tam dalej siostra.
Tak, ale to...
Tutaj jajko spadło, ale gdzie ono było?
Nie wiem.
Gdzie ono było, żeby nie było, że...
Nie wiem, ja nie wiem gdzie było.
Może tu postawimy go.
Tak.
Boże, ci postawili.
A kogo my tu zwiedzamy?
To znaczy tutaj są, spośród członków są także ludzie, którzy mają swoich przodków. Na przykład państwo z Gdańska są, a mają tutaj Rychwickich.
To dziadków. Dziadków żony.
No, no.
Tutaj nie ma żadnego.